Dzień dobry bardzo. Jest z nami pani prodziekan Anna Bodasińska. Opowie pani coś o wydarzeniu, które dzisiaj jest właśnie w Białej Podlaskiej?
Tak, oczywiście. Czwarty Europejski Festiwal Tradycyjnych Zabaw i Gier, czyli czwarta edycja wydarzenia, podczas którego chcemy promować tradycyjne zabawy i gry, bo wychodzimy z założenia, że jest to takie nasze niematerialne dziedzictwo narodowe i szkoda by było, jeżeli te zabawy i gry zostałyby zapomniane. A jest to taka cenna informacja, taki przekaz historyczny, bo dowiadujemy się wiele o tym, jak spędzali czas wolny nasi rodzice czy dziadkowie.
Dzień dobry, mamy tutaj rektora naszej uczelni AWF Biała Podlaska. Ja mam do pana takie szybkie pytanie. I w jakie gry najczęściej pan grał, jak był pan w dzieciństwie?
No oczywiście w palanta i w podchody to były te główne gry, w których w dzieciństwie grałem.
Co dzisiaj państwo organizują?
Dzień dobry, Aleksandra Hordeju-Gryczka, prezes klubu Biegacza Biała Biega. Dzisiaj na Festiwalu Gier i Zabaw Podwórkowych prezentujemy bieg z obręczą, bieg z fajerką, przeciąganie liny i rzut podkową. Wydają się te konkurencje dość proste, ale jak się przymierzymy do nich, to naprawdę nie są łatwe. O godzinie 16 planujemy teraz zawody w konkurencji rzut biegu z podkową, nie, biegu z fajerką. I mamy przewidziane nagrody, także zobaczymy, ile osób będzie chętnych, ale ciekawa dyscyplina, ciekawa zabawa.
Jakieś 6-7 lat temu na AWF-ie prowadziliśmy pierwszy trening gry w Palanta. To również było na Europejskim Festiwalu Gier Tradycyjnych. Wtedy też poznaliśmy osoby z AWF-u, które również nas zapraszają na ten piknik, który odbywa się tutaj.